Szanowni Państwo, jestem pełna podziwu i szacunku dla wszystkich, którzy walczą ze skutkami straszliwej powodzi na terenie Polski oraz innych państw Europy. Serce rośnie, gdy przy tak straszliwej tragedii dotykającej wiele tysięcy ludzi są tacy, którzy niosą prawdziwą, bezcenną pomoc poszkodowanym. Dziękuję wszystkim służbom, strażakom, policjantom, wojskowym, organizacjom charytatywnym, harcerzom i każdemu człowiekowi dobrej woli. To jest niesamowite, jak dużo jest w nas solidarności i bezinteresowności w tak trudnych momentach. Jednak nie wolno nam zignorować przyczyn tak strasznych wydarzeń. Nie możemy przejść obojętnie wobec szkodliwej agendy, którą, fors- którą forsują politycy i aktywiści pseudoekologicznych organizacji. Wiceminister klimatu i środowiska w polskim rządzie, pani Urszula Zielińska, powiedziała: w dobie zmiany klimatu i postępującego problemu suszy inwestowanie w zbiorniki zaporowe niszczące przyrodę jest w naszej ocenie najgorszym możliwym rozwiązaniem. Ta kobieta współrządzi Ministerstwem Środowiska w Polsce, a u jej boku stali ekoterroryści, którzy przez lata torpedowali pracę nad zbiornikami retencyjnymi, promując naturalne rozlewiska, i efekty tego właśnie obserwujemy na południu mojej ojczyzny. Nie pozwólmy, by pseudoklimatyczna polityka ekoterrorystycznych organizacji była ważniejsza od zdrowia i życia ludzi. Nie dajmy się ogłupić zielonej propagandzie. Ci, którzy forsowali szkodliwe pomysły narażające bezpieczeństwo ludzi, powinni stanąć przed sądem. Dość partaczy u władzy i opamiętajcie z tym, się z tymi kredytami dla ofiar powodzi. Dziękuję.
C'è una blue card, onorevole,
Błękitna karta została zgłoszona. Pani... Jest błękitna karta do pani. Proszę założyć słuchawki.
da parte dell'onorevole Sberba.
One moment, please.
Prego.
Bardzo proszę.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Izbo, to nie jest czas na uprawianie polityki. W tej chwili ta debata została zainicjowana również przez polską delegację, także po to, żeby tym osobom, które zostały poszkodowane w ostatnich dniach na terenach, na których rząd ogłosił klęskę żywiołową, udzielić pomoc. Robimy wszystko. Ursula von der Leyen będzie za chwilę w Polsce i apelujemy o uruchomienie unijnego mechanizmu obrony ludności. Jest pani posłanką do Parlamentu Europejskiego. Proszę się skupić na pomocy Polkom i Polakom, a nie na propagandzie, na indoktrynacji i na dezinformacji.
Thank you.
Please, please, please. Please not.
Minister waszego rządu zapowiedziała, że udzielicie kredytów, nisko oprocentowanych kredytów dla ofiar powodzi. To jest niemoralne, to jest nieodpowiedzialne z waszej strony i pani Hennig-Kloska powinna podać się do dymisji. Odpowiadacie za to wszystko. Blokujecie inwestycje strategiczne dla Polski, dopuszczacie pseudoekologiczne organizacje do rządu, do Ministerstwa Środowiska i ulegacie wpływom pseudoekologicznego lobby. I między innymi to, co się działo, stało właśnie, jest wynikiem waszych szkodliwych działań i wieloletnich zaniedbań. Myślicie, że jak Donald Tusk pojedzie i sobie zrobi teatr na tle ofiar powodzi, to będzie wszystko załatwione? Nie, to tak nie działa.
Thank you, thank you, thank you.
Dziękuję.
Proseguiamo.